Ale jest niebieskie, jest Pepsi.
Ja z Parkinsonem.
Pepsi jest, Pepsi jest odwrotnością coli.
A, Czyli mnie leczy i wolniej biega.
Ej, czemu, czemu?
Tak, teraz sobie wypij to.
Czemu ja znowu jestem zero siedemdziesiąt dziewięć?
O, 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 wypij to, wypij to, wypij to, wypij to, no, no. Wypij, wypij, wypij.
Ej, mam pytanie.
Ała!
Co tam się stało?
No dobra.
Wyjebało doktorka.
A. Ochroniarze byli przy windzie B, ale już gdzieś poszli wyheavy gdzieś są.
To nasz ziomo.
Kurwa.
Się spóźniłem.
Znaleźliśmy go, jest tutaj. Siema, mordzia.
Jaki ważny się czuje, ręce za plecami ma założone.
Jaki ważny się czuję. Idę po ciebie.
Jaki ważny się czuje, ręce za plecami ma założone.
<laughs> Rozwala mnie ten głos. No powiedz coś teraz, może coś zrobiłeś chyba, tak? No to powiedz coś.
Teraz dzia- o, działa w końcu!
O, akurat jak ochrona przyszła, to się głos działa. Ja pierdolę!
Zapraszamy, chodźcie.
Zapraszamy,
zapraszamy. Kurwa, to wszystko twoja wina.
Mogę broń palną, taką strzelającą...
To czy mogę drugą szansę?
Moją sobie weź. Amunicję też chcesz?
Który się żygał pod drzwiami, kurwa?
Eee, to tamten po, po, po drugiej stronie.
No to jak w Katyniu, co nie?
Ten tu?
Tak, tak, ten tu.
Mogę?
Kurwa, możesz, no.
Jak wszyscy, to wszyscy.
No to nas odjebali.
Możesz się zatrzymać.
Nic złego nie zrobiliśmy.
Się nie pierdoli, Widać, że kurwa.
Pięknie.
A oni nie wiedzą, co za, co za tymi drzwiami jest.
Ojczyzna to Związek Radziecki, co?
Tak.
No i mam przejebane.
Kurwa, mać, mordy.
On kiwa, że nie, on kiwa, że nie.
Ej, szybko, szybko.
Dobra, jestem.
Ej, obróć się, chłopie! Ja pierdolę.
On jest ostatni, on jest ostatni.
Dobrze wam tak.
Który idiota Otworzy, który z tych
Karma.
Ja to otworzyłem.
idiotów otworzył drzwi? No jesteś idiotą i wiesz, że jest tam S C P, to po chuj...
Wow.
Aj. I nie słyszy nas.
Zresztą jak uciekniesz na przykład na hak czy kolki, to też nie...
Kurwa, no nie no, przyjaźnie!
Nie, nie, nie,
nie, nie, przyjaźnie!
A, a, nie?
A.
Nie dogadajmy się.
Ej, weź mi Stary, ubierz się, kurwa, co ty chodzisz taki goły?
No właśnie. <laughs> Patrz, obraził się, wszedł pod...
Zawstydził się chłopak.
Fajnie, że on ma siedemset pięćdziesiąt pięćset tylko.
Nie, roz, nie rozdzielajmy się.
Znaleźć.
Oj.
O.
O. Właśnie, Cassie ma rację.
Ja pierdolę. Szybko. Yy, nie.
Wyjdź, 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 nie! Sel, tędy. A,
Wziąłem akumulator twojego starego.
a, da się naładować. Daj się spróbuj naładować.
Czekaj ta.
O!
Gdzie, gdzie ja da... O, tu jest mikrohit. Naładowane coś?
Coś tam jest, no. Gdzie jest Tesla?
Jak coś, to oni są przy...
Chyba się nie ładuje.
No nie.
Chyba trzeba wejść, postawić.
Nie, czy ktoś musi z nią umrzeć.
O, o, jest, jest, jest.
Chyba się... Nie, nie ładuje się.
Tak się da w ogóle?
No właśnie.
Nie wiem, czy ktoś się musi poświęcić, żeby z tym umrzeć. W rękach.
Bo jak nie my, to kto? Może tamta Tesla była zła.
O kur...
Boże.
Mogłeś chociaż iść z tym mikrohidem iść.
<laughs> Ja pierdolę.
Patrz, to są zwłoki naszego kapitana.
Paranoję masz.
Kurczę.
Hmm.
Kurczę.
Przypomnijcie mi, żeby następnym razem dać Itamiemu mikrohida. Wywali się na Tesli, może go naładuje.
<laughs> Weźmie kola.
Rzeczywiście jest kola.
No, <laughs> jak z, jak z tobą rozmawiałem, to tylko to nagle zobaczyłem. Nie miałem pojęcia, gdzie są.
Eee, witaj.
<laughs>
Bardzo miły dzień dzisiaj mamy, co nie?
Ładna pogoda. <laughs>
Mogę zawsze wam to otworzyć, ale nie wiem, czy y, mam z tego korzyść.
Five the Blooms.
Hmm.
Oni wyszli stamtąd? Jest ktoś tu? Jest ktoś tu?
Wejść, otworzyć?
Kliknij guzik, jeżeli jesteś, to może ci otworzymy. Możesz otworzyć.
Czyściutko. A.
Nie, kurza. O nie, nie mam karty, teraz my jesteśmy zamknięci, ale się daliśmy nabrać.
Kurczę, F.
Karta kapitana.
Masz, masz bombę.
Czekaj, ty jesteś kapitanem, jak to się...
No.
Jesteś kapitanem, tak, dokładnie. Nie mam karty kapitana. O, ktoś biegnie.
Kurczę, chyba się...
Jak ty, ty, ty tam się nie zrespiłeś?
Nie we mnie.
Sorry, sorry, my bad.
Eee, wiesz co ci powiem, wbiegłem idealnie, kiedy był początek tego. To się już wybiegałem z tego.
Zombiaka celujcie.
Amunicji nie mam.
Aha.
To ktoś inny
Nie ładuję.
Za nami, za nami.
niż zombiak jest?
Że tak powiem, wybiegałem z pola rażenia w trakcie, kiedy akurat się załączyło.
Padł.
Aha. <laughs> To lecimy!
Dobra.
Lecimy!
Spoko, nie?
Się zdziwiłem.
Łatwiutka gierka, łatwo z tym S C P.
Łatwo było to.
O, nie zginąłem od tego.
Nie po-
Ogółem wiecie, że gdyby nie jeden malutki szczególik, my byśmy to wygrali.
Gdybyście nie byli zamknięci.
Przecież my tam kurwę czasu byliśmy zamknięci we trójkę.
Ej, ale z, ale z tej gry mam masę klipów.
Byłem Byłem taki Miły, byłem taki miły, że wam otworzyłem.
A ja chciałem cię zabić i ci podziękować za to.
Ja, ja, ale miałem kole, wiesz o tym.
Wiem, zauważyłem jak zap...
Ale już znowu z panem?
Specjalista od Tesli, widzę, jest ze mną ochroniarzem.
Dokładnie, specjalista Tesli. To ja budowałem tą Teslę, którą potem ktoś sobie... E, którą potem ktoś sobie zawłaszczył imię, że to niby Tesla, e, e, ten, Nikola Tesla niby zbudował Teslę. Nie, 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 to ja byłem tym, który zbudował.
Tak właśnie było. Cofnąłeś się w czasie pewnie.
Tak, znaczy nie, do, do przodu się właśnie zrobiłem.
No, dokładnie, dokładnie.
Tylko po to, żeby potem zginąć jeszcze parę razy przez nią. Hmm.
U- Uzależnienie od coli jest najlepsze.
Oj tak.
Ale ty jesteś taki łofu spocony, <laughs> grając w tę grę.
O co ci chodzi? Ja po prostu biegam.
Tak, no, na speedach, na buffach.
Co poradzić?
Na koc.
Co poradzić, że miałem Coca-Colę pod ręką?
No jak, jak jest, to czemu
Cały czas ją masz.
O, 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 ale, ale dlaczego? Ale dlaczego? Halo?
Cześć.
Jak my tego nie widzieliśmy?
Nie wiem. O, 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 o!
F. Nie chce mi się.
<laughs> Ale w ogóle teraz to nasze nagrane głosy do niego.
No.
O, o, o.
Placówki. Nie możemy wchodzić w zamknięte pomieszczenie, bo nas odjebia.
F dla nas. Zostałem sobie.
To było dosłownie granie jak w tego, jak w wilka.
Kurwa.
To było dosłownie granie jak w wilka i owce.
Co nie? Ej, ale zajebiste to jest akurat, podoba mi się w chuj to stary, że jak
No. Patrz, tam też są cukierki. Weź się teraz pokaż, ile ich masz wszystkich.
No, widzę, że doktorek sam sobie już poradził.
Ale zapomniałem, kurwa, że jestem doktorem.
Co ty robisz?
Proszę.
Ale, ale powiem wam tak, ej, on jest, on nas przebrał, on nas przebrał, rozumiecie? On, on się przebrał w moje ubrania. Musicie mi pomagać nimi. Czy nie?
O Boże.
Ja mam jakąś niepohamowaną żądzę morderstw.
Ładny dzień, dzisiaj mamy dzień.
No, te światło jest ładne. Jak będziesz słuchał się, to cię nie odstrzelimy.
Tak jest, e, kapitanie.
Nie jestem kapitanem.
Na co jest tu stawiamy?
Dostaniesz kulkę zara.
Co? Ten tutaj spis.
Idziemy.
Dobra, chodź.
Simon mówi po cichu za mną, po cichu. Chodźmy, wiemy gdzie jest wyjście, pracujemy tu przecież nie od wczoraj. Właściwie to mój kontrakt się zaczął wczoraj.
W chuj długo trwa.
No.
No, będziesz zombiakiem.
Revive. To piłeczka.
O kurwa, piłeczka.
Piłka z moich zwłoków zaczęła latać.
O, siema, wróciłem. Długo, długo to nie zajęło.
A piłka cię zabiła.
No.
<laughs> Od razu. On biegnie do piłki. <laughs> Ja gdyby ta piłka teraz tu przyleciała i go zabiła.
Ta piłeczka.
O. Chciałeś, masz.
<laughs> No.
No bo, ewi- no bo poniekąd to, to można powiedzieć, że
Kurwa, nie przemyślałem tego, nie spodziewałem się, że będę mówić. Dobra, czekajcie chwilę.
Czekajcie chwilę, <laughs> nic nie powiem.
Litwo, ojczyzno moja. Tyś jest jak zdrowie.
Zdrowo.
Tak?
Tak, tak, tak.
Ten się e, dowie, kto cię stracił. Koniec cytatu.
Jak to smakujesz? Jak to smakujesz?
A, to...
No.
Dobrze. Masz jakąś, masz paszport Polsatu?
No, to mamy czarną kartę. Mam, ma, mam paszport Polsatu. Ale mogę zrobić jeszcze dwa.
Dobra. W sumie.
Już się robią. Zaraz dostaniecie też wy paszport Polsatu.
Elegancko.
Nie wiem, jak go weźmiecie, ale dostaniecie.
Dla każdego będzie paszport Polsatu. Widzisz, jak dbamy o swoich.
Ej, ale powiedzieć wam coś?
Co?
Co?
Jesteście ostatnimi żywymi.
<laughs> Serio?
No.
Hmm.
To czekaj, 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 czekaj.
No to się musi skończyć w jeden sposób.
Nie, nie, nie.
Nie, nie rób tego, stary.
<laughs> Prawie.
Ja pierdolę.
<laughs>
pięć minut.
Dobra runda była.
No super.
No.
<laughs> Było śmiesznie.